Hej kochani, witam Was ponownie na moim kanale i dziś sobie zrobimy tutorial do tego makijażu. Jest to taki make-up no make-up inspirowany zdjęciem makijażu Angeliny Jolie. Wyszło coś takiego i od razu na wstępie mówię, że nie chodzi o transformację w daną osobę, gwiazdę, tylko odwzorowanie makijażu, bo ja jak Angelina nie wyglądam i wyglądać nie będę <laughs> nawet z najpiękniejszym makijażem świata, także chodzi bardziej o makijaż niż po prostu transformację w jakąś celebrytkę. Ale jeżeli jesteście zainteresowani wykonaniem takiego makijażu, którego praktycznie powinno być nie widać, że on tam jest, <laughs> to zapraszam do oglądania dalej. Dobra, pokażę Wam teraz makijaż, który będziemy sobie odtwarzać. Tylko niego znajdę. I tak jak widzicie, jest to makijaż, którego praktycznie jakby nie widać, jakby go nie było. Także, tak jak mówię, jest to taki makijaż no makeup, można go tak nazwać, bo niby coś widać, że jakieś tam elementy są, ale ich nie ma za dużo i nie jest to wszystko takie, wiecie, no nie jest to po prostu full make-up taki, jaki czy nawet ja sobie robię na co dzień, więc uznałam, że będzie to takie fajne wyzwanie, bo zwykle pokazuję Wam, czy nawet na co dzień ja się maluję dość mocno, bo no lubię mieć czy cienie, usta podkreślone, wszystko naraz, a tutaj jest taki ten makijaż subtelny, praktycznie niewidoczny, no i uznałam, że fajnie by było z czymś takim się zabawić dzisiaj. Ja już mam namoczoną gąbeczkę i przejdziemy sobie do podkładu. Ja tutaj mam z Eveline taki podkład, on jest półsatynowy, półmatowy. Tak jak tutaj z tego wyczytałam, powinien mieć mocne krycie, a konsystencja jego powinna być średnia. I ja wiem, że ja ten podkład kiedyś już używałam. On jest w odcieniu 204 Nude. I nie wiem, czemu ja go przestałam używać. Czy coś z nim było jakby nie tak dostosowane <laughs> do mojej twarzy, czy co, czy kolor mi się wtedy nie zgadzał. I nie wiem, czy on też teraz nie będzie za ciemny, bo ja trochę samoopalacza mam, ale to nie jest jakby już taka świeża warstwa, bo już powinnam, no nie wiem, chociaż najwyżej będziemy sobie rozjaśniać. Jak pewnie zauważycie, właśnie wyjątkowo zaczynam od makijażu twarzy, a nie brwi czy oka, bo dzisiaj cieni nie będziemy używać za dużo i będą to jasne odcienie dość.
Więc nie będzie tutaj problemu z tym, że coś nam się osypie. I gąbeczkę mam z Real Technique. Właśnie dlatego zaczniemy sobie od twarzy. I też proszę nie zwracać dzisiaj uwagi na moje usta. Ja wiem, jak one wyglądają, ale one są w trakcie leczenia. I niedługo mam nadzieję, że już tak wyglądać nie będą. Także nie zwracajcie na to takiej uwagi. O, no i chyba już wiem, dlaczego przestałam używać tego podkładu. Kolor jest idealny. Wiem, że może w podglądzie, czy jakby u Was on nie będzie wyglądał na idealny, bo jak już zawsze podkreślam, ten mój samoopalacz, którego ja aktualnie używam, on w światłach takich sztucznych wygląda zupełnie inaczej niż na żywo. Jego odcień się zmienia, ale na żywo idealnie pasuje właśnie do podkładu. Tyle, że ten podkład, widzicie, on tak nie zakrywa moich zaczerwienień. Także no niestety krycie miał mieć mocne, ale nie, to nie jest mocne krycie. Widzicie? Nie podoba mi się, jak on na mnie wygląda. Ja może nie mam jakoś za dużo wyprysków czy coś, ale mam te zaczerwienienia, które zdecydowanie chcę ukryć. A już tym bardziej jak będzie makijaż delikatny i nic jakby od tych zaczerwienień i niedoskonałości nie odwróci uwagi. Także przejdziemy sobie do mojego zaufanego podkładu z Bielendy. Trochę dużo tego produktu będzie teraz na tej twarzy, no ale właśnie widzicie, jakaś przyczyna była, że przestałam go używać, tylko to było tak dawno, że nie wiedziałam co. Myślałam, że może odcień mi nie pasował, a teraz, wiecie, używam inny samoopalacz, to może coś się zmieni, ale to jednak nie chodziło o odcień. No i w tym podkładzie już się czuję zdecydowanie lepiej. On lepiej tak zakrywa. No i niestety jest tutaj ten sam problem, co z tamtym. Po prostu ten podkład, a samoopalacz wyglądają zupełnie inaczej w tych sztucznych światłach, ale na żywo w ogóle nie ma kompletnie różnicy. Naprawdę, nawet jak tutaj sobie przyciągam teraz też delikatnie jeszcze z produktem, to w lusterku mam ten sam odcień. A tu wiem, że on trochę się będzie niestety różnił. Nawet jak tak. Teraz przejdziemy sobie do korektora. Ja tutaj nałożę L'Oreal i to jest odcień jedyneczka.
Na razie sobie na jedno oko, bo będę szybko chciała przypudrować ten korektor. A oczywiście będę przypudrowywać moją paletą z Technic, tutaj jakimś jaśniejszym odcieniem. Tak jak mówię, ten korektor też jest bardzo jasny zaraz po nałożeniu, ale on po chwili na twarzy znacznie ciemnieje. Na razie przypudrowuję tylko tutaj okolice pod oczami, bo na resztę twarzy jeszcze będę chciała nałożyć kremowy kontur. Teraz przejdziemy sobie takiego <laughs> zapomnianego już przeze mnie tego kółeczka z Kobo. Ja tutaj mam już taką wersję na wykończeniu całkiem. W zapasie czeka nowa, ale powiem Wam, że już tak dawno go nie używałam. I wezmę sobie tego takiego delikatnie brzoskwiniowego i chcę go tutaj na żuchwie wklepać. Z racji tego, że makijaż Angeliny opiera się na dość mocnym zaznaczeniu tutaj. Właściwie ona ma naturalnie to zaznaczone i może delikatnie podkreślone, ale ja takiej budowy twarzy nie mam, więc będę musiała to mocniej po prostu zaznaczyć. I w tym celu, żeby był taki dość widoczny kontrast, to sobie nałożę tego tutaj jaśniejszego produktu, żeby później po prostu to było widoczne. Lepiej niż po prostu bez tego kontrastu. Tu na policzki. Teraz już możemy sobie przypudrować całą twarz, ale jeszcze dla wzmocnienia bardziej tego <laughs> kontrastu nasypię sobie tutaj pudru z Kobo do nakrętki i w tych miejscach, gdzie właśnie na żuchwie mam ten jaśniejszy odcień delikatnie nałożony, nałożę sobie gąbką właśnie trochę tego pudru. Też trochę dam na brodę, a resztę twarzy przypudruję tymi pudrami prasowanymi. Też przejadę już sobie po brwiach, bo nie chcę, żeby tam był podkład, kiedy będę je malować. Ten puder na razie sobie zostawię i przejdziemy sobie do makijażu oka. Zacznijmy makijaż oka od brwi. Ja tutaj sobie wyczeszę nadmiar tego sypkiego produktu. I o tyle mam tutaj ułatwienie z brwiami, że na tym makijażu, na tym zdjęciu z makijażem, na którym się teraz wzoruję, Angelina ma praktycznie taki kształt brwi, jaki ja mam naturalnie.
I ona ma go tak dość po całości podkreślony cieplejszym odcieniem brązu, więc ja nie użyję sobie pomady, tak jak zwykle robię to teraz na co dzień, tylko powrócę do kiedyś <laughs> uwielbianej przeze mnie bardzo kredki z Lovely. Po prostu taka brązowa, bardzo długa kredka. Ja kiedyś ją uwielbiałam, czyli do tej pory ją bardzo lubię, ale jakby zmieniłam <laughs> sposób trochę malowania brwi, ale ewidentnie teraz mi się ona przyda do tego makijażu, także. I właśnie brwi Angeliny są takie zaczesane do dołu. I ja właśnie nie będę w ogóle poza moje włoski wyjeżdżać. I myślę, że będzie to dość, dość pasować właśnie do makijażu, który odwzorowujemy. Odwzorowujemy? Jest takie słowo? Ja zwykle robię początek brwi nieco jaśniejszy niż ten koniuszek tutaj. <laughs> Już za załamaniem brwi, załamaniem, zaokrągleniem tutaj. Ale Angelina na zdjęciu ma brwi po prostu jednakowo podkreślone w każdym miejscu i też tak staram się zaznaczyć moje. Też ona te brwi ma dość cienkie, więc ja będę się trzymała już mojego kształtu naturalnego. Nie będę ich ani poszerzać, ani zwężać, bym musiała zakrywać włoski, także zostawimy coś takiego. Też podkreśliłam kredką drugą brew. I teraz delikatnie zaznaczę je tutaj u samego dołu żelem z Golden Rose, tym Long Stay, bo ja mam dość długie te brewki na dole i ja je na co dzień układam <laughs> zupełnie inaczej, nie tak do dołu. I teraz, kiedy je właśnie tak zaznaczyłam na dół, to one wystają poza obszar brwi. I teraz okolice pod brwiami sobie zaznaczę tym najjaśniejszym korektorem z Catrice Liquid Camouflage. Biorę sobie patyczek kosmetyczny delikatnie, żeby to rozetrzeć. I teraz drugą końcówką patyczka czystą będę nakładać sobie bazę pod cienie i dzisiaj moją bazą będzie Maybelline Color Tattoo w odcieniu Nude. Zabawy tutaj z cieniami dużo nie będzie, więc uznałam, że sobie Po prostu dam najjaśniejszy taki właśnie kremowy cień jako bazę, bo tu za dużo się dziać nie będzie. I fajnie, żeby zakryć po prostu te zaczerwienienia, jakie mam na powiece. Powiekę mam już przygotowaną na przyjęcie cieni. <laughs> I pod łuk brwiowy z paletki Anastazji wezmę sobie ten najjaśniejszy odcień. On jest taki delikatnie satynowy, ale nie ma jakichś widocznych drobinek, więc nadaje się tutaj właśnie do zmatowienia tego obszaru. I tak naprawdę będę go jeszcze nakładała na resztę powieki, ale najpierw chcę nałożyć taki delikatny brązik, bo Angelina wygląda, jakby ona w ogóle nie miała tych cieni na powiekach. Jest tam tylko delikatnie taki jakby zaznaczony kontur oka. Nawet na tym zdjęciu ma delikatnie jakby opadniętą powiekę, co ja już mam naturalnie. <laughs> Więc pierwszy raz na coś mi się ta opadnięta powieka, powiedzmy, przyda. I właśnie my tak samo sobie zrobimy po prostu delikatny kontur brązem z paletki Pierre René. Jest taki dość cieplutki, ale w miarę jeszcze jasny brąz. I dosłownie ociupeńkę, bo nie chcemy właśnie, żeby ten cień wyglądał jak takie po prostu cieniowanie, jakieś znaczące, tylko po prostu jak nasz naturalny kontur oka. I właśnie, żeby skupić się na tym, aby on był najbardziej intensywny w tym zewnętrznym kąciku oka. I mamy coś takiego i właśnie tak jak mówiłam, na resztę powieki nałożymy sobie znowu ten sam beżowy cień, który nakładaliśmy jakby pod łuk brwiowy. I po prostu tą powiekę tutaj rozjaśnić i żeby to wyglądało w miarę, wiadomo, naturalnie. No i sobie delikatnie najedę na to, żeby to jeszcze tak trochę zanikło. I jeżeli chodzi o cieniowanie górnej powieki, to już by było na tyle. Także taki <laughs> bardzo, bardzo prosty. I Angelina na tym zdjęciu ma kreskę, najbardziej taką, najgrubszą w zewnętrznym kąciku oka, ale ona nie ma żadnej jaskółki, niczego, tylko po prostu kończy się ona na linii rzęs i delikatnie idzie, nawet nie do samego właśnie wewnętrznego kącika, tylko tutaj gdzieś zanika. Ja tak co prawda robię na co dzień, tylko że ja sobie wyciągam jeszcze taką jaskółkę, no ale dzisiaj tego nie będę robiła i do tego użyję takiego mazaka. Jest to liner z Rimmel Scandal Eyes.
Tak naprawdę chodzi tylko o coś takiego. No i mam już skończone kreski na dwóch powiekach i przejdziemy sobie do wytuszowania rzęs. Angelina na tym zdjęciu ma widoczne jakby tylko w zewnętrznym kąciku rzęsy. Nie wiem, czy uda mi się to tak zrobić, ale będę się starała właśnie zrobić to za pomocą tego żółtego, chyba bestsellerowego tuszu z Lovely. Miał go już chyba każdy oprócz mnie, takie mam wrażenie. Dopiero go na dniach zakupiłam pierwszy raz i tak sobie testuję. Tyle o nim dobrego słyszałam. I powiem Wam, że użyłam już kilka razy i faktycznie jest to całkiem fajny, przyzwoity tusz. Szczególnie fajnie sprawdza mi się wtedy, kiedy chcę rozczesać tak pojedynczo rzęsy, aby móc przyczepić do nich kępki. Także, no jak na razie jestem zadowolona. No i właśnie będę się starała zrobić tak, żeby wytuszować rzęsy najbardziej tutaj w zewnętrznym kąciku, a mniej właśnie już przy środku twarzy. I ona ma tak bardzo kocio zaznaczone te rzęsy, idące tak bardziej na bok niż do góry. I one są tam bardzo subtelne, praktycznie nie powiedziałabym, że one są wytuszowane nawet, a wygląda to jak po prostu doklejone kępki. I nie wiem, czy nawet już ten efekt nie będzie po prostu wystarczający. A tu delikatnie, o, tylko je tak przeczeszę i tu właśnie. Myślę, że taki efekt już jak na ten makijaż jest zdecydowanie wystarczający. Teraz bardzo delikatnie podkreślimy sobie tym samym brązowym cieniem, co u góry, dolną powiekę, ale naprawdę chcę to zrobić subtelnie, bo tam też nie widać, jakby ten makijaż w ogóle tam był. I tym samym tuszem wytuszuję sobie dolne rzęsy, też w bardzo delikatny taki sposób. Żeby je tylko delikatnie zaznaczyć, że one tam są, ale żeby nie wyglądały na pomalowane. I makijaż oka tak naprawdę mam już skończony. Przejdziemy sobie dalej do twarzy. I ja teraz pędzlem zmiotę to, co mi tutaj zostało w naszym, powiedzmy, bakingu. I teraz w celu konturu użyję sobie pudru, tylko, no właśnie, <laughs> mam coś takiego, to jest puder HD z Inglota.
Prasowany. No i niestety została mi taka resztka jakiś czas temu, już mi się wykończył ten puder i zostały właśnie takie resztki, które sobie przysypałam do tego woreczka. I teraz nie jest to łatwe w użytkowaniu. Muszę trochę sobie przysypać do takiej podstawki. I niestety, no właśnie nie powiem Wam, jaki to jest odcień. Chciałam użyć czegoś, co mogłabym Wam normalnie pokazać, ale tak właściwie z takich bronzerów mam aktualnie Bahama Mama i on jest tutaj za ciepły, bo mamy tutaj nadać kontur, a nie ocieplić za bardzo tą twarz. Także musiałam się posłużyć tym, bo z Inglota, bo on jest trochę chłodniejszy, no ale właśnie on jest w takim u mnie stanie, jakim jest. No i dobra, będziemy sobie teraz tą twarz tak zaznaczać dość wyraźnie. I żeby tak nie zabrzmiało to głupio, Angelina ma takie dość męskie konturowanie, męskie rysy twarzy. Ona ma bardziej tak schodzące w dół, jak u mężczyzny, powiedzmy. Wiadomo, że u niej to nie wygląda jakoś bardzo męsko, ale no zazwyczaj tak konturuje się mężczyzn. Ja jakbym robiła sobie kontur dla siebie, to bym szła bardziej ku górze, żeby taki lifting tej twarzy zrobić. No ale postaram się zrobić tak, jak ona ma, więc będziemy jechać tak bardziej w dół, bo ja niestety tak wyraźnej zaznaczonej szczęki i żuchwy tutaj nie mam. Jak wciągniecie delikatnie policzki, będziecie u siebie widzieć to takie załamanie. O, widzicie, jest taka trochę różnica. Jeszcze nałożę sobie delikatnie tego jasnego pudru, bo do mojej twarzy ewidentnie takie konturowanie nie pasuje, ale odtwarzamy makijaż, więc trochę się pobawić tutaj możemy. Jeżeli chodzi o nos, to ona ma tutaj dość zaznaczone na okrągło ten nosek i idzie aż tutaj do brwi. Jest takie dość mocne właśnie konturowanie. Ja sobie to zrobię pędzlem, którego używaliśmy do oczu. I ono ma tak dość szeroko. Ja zawsze sobie próbuję ten nos zwęzić, żeby ta kreska nie była taka <laughs> mocno wyraźna. Nawet sobie użyję trochę tego większego pędzla. Na tym zdjęciu nie mamy jakiegoś konkretnego rozświetlenia twarzy czy też różu, ale ja delikatnie sobie zaznaczę właśnie takim neutralnym różoniudziakiem. I tutaj kości bardzo delikatnie zaznaczę rozświetlaczem.
I jeżeli chodzi o usta, to one są takie zaznaczone. Wiadomo, ona ma dość pełne te usta, znaczy dość, właśnie ma bardzo pełne usta, duże i ona tak naprawdę <laughs> wiele nie musi z nimi robić. No ale ja tu muszę zakryć takie te moje brzydkie ranki teraz. Będę używała takiej pomadki, która nie za wiele mi tu będzie zakrywać. Że dobra, wiem, że to teraz nie wygląda najlepiej. I jeszcze to przypudruję suchym pudrem, żeby tu mi się nic nie rozłaziło. I delikatnie kontur sobie obrysuję brązową kredką. Angelina na tym zdjęciu ma takie całkiem różowe te usta z takim brązowym właśnie konturem. I one są trochę błyszczące, ale nie jest to taki, wiecie, efekt błyszczyka. I ja w tym celu posłużę się pomadką z Golden Rose Sheer Shine w odcieniu 01. To jest taki błyszczący, transparentny róż, ale nałożę go palcem, żeby on nie był właśnie aż tak bardzo błyszczący, tylko taki, wiecie, delikatny. Właśnie w taki fajny sposób te usta zaznacza. I żeby one nie były aż tak jasno różowe, delikatnie sobie wezmę jeszcze tego pudru z Inglota, którym konturowałyśmy twarz i trochę wklepię go w pomadkę. I na koniec wszystko spsikuję fikserem z Inglota. I tak prezentuje się skończony makijaż a'la Angelina. <laughs>
Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying.